Dzień dobry, Monika Laskowska, najlepsza polska dziennikarka, konferencja prasowa Fame M M A, jest ze mną Takefun, witam cię serdecznie.
Siema, ogólnie fajnie się zaczęło, bo się kłóciliśmy, że to jest prawa strona, a ty mówiłaś, że nie. Ogólnie czemu wszystkie kobiety mają problem ze stronami?
No tak, wiesz, prawa, lewa, co to za różnica? Jedziesz w prawo, no to jedziesz w lewo. Ja tak,
Znaczy różnica jest diametralna, zarówno w poglądach, jak i w jeździe autem.
ja tak kiedyś się tłumaczyłam policji, jak uciekałam, no bo się, oni mówi, dlaczego uciekałaś? Ja mówię, no bo siostra kazała mi skręcić w prawo. E, przesuń się, musimy się troszeczkę. Siostra, e, mówię, siostra kazała mi skręcić w prawo, to ja skręcałam, no w prawo, a skręcałam, ale pani skręcała w lewo. Ja mówię, naprawdę? No i tak, tak po prostu tak już jest, tak kobiety mają.
A nadal cię podrywają twórcy? Bo swego czasu chyba to było popularne.
E, wiesz co, jest taka tendencja, ale już nie, nie ma takiego boom.
Dobra, to zróbmy kontrowersję. Dała się komuś poderwać z tego fejmu? Ani zawodnikowi, ani nikomu poza.
Nie romansuję w pracy.
A, to ja wam coś powiem. <laughs> No dobra, to nie powiem.
A co chciałeś powiedzieć?
Nie no, bo jedna osoba twierdzi inaczej.
Kto?
Mam powiedzieć historię?
Tak.
To żartowałem. <laughs> Nie no, tak chciałem cię wziąć, wiesz.
No, pod włos.
Tak, pod włos, no.
Nie da się, nie da się, bo jestem, mam swoją zasadę, trzymam się zasad. Uwielbiam je łamać, ale nie w tym przypadku, bo później to ma swoje konsekwencje i wychodzi zazwyczaj źle. A wracając do konferencji prasowej, powiedz mi, jak się dziś czujesz?
No zmęczony przede wszystkim się czuję.
Zmęczony, ale zmęczony rozmowami, całą konferencją czy przygotowaniami do walki?
Znaczy chyba całokształt no to się sumuje jakoś, nie? Parę godzin w aucie, jeszcze parę rzeczy miałem do załatwiania we Wrocławiu, zanim wyjechałem, bo niestety jestem taką osobą, która niektóre rzeczy na ostatnią chwilę zostawia. No i do tego te treningi, które gdzieś tam się nałożyły, skumulowały w ostatnim czasie. No i tak, no jestem zmęczony.
Muszę zapytać oczywiście o to, co ci wszyscy pytają o Murańskich. Powiedz mi proszę, co najbardziej cię irytuje chyba w Jacku Murańskim?
Znaczy najbardziej to właśnie irytuje mnie zadawanie pytań tego typu, bo mi się na to odpowiadać nie chce. Więc jakby niestety nie odpowiem, bo no to jest już temat zamknięty. Potem wszyscy, gdzie idą na wywiady, pytają mnie o to, jakby już z tym tematem jestem bardziej zmęczony niż zmęczony jestem fizycznie, tak szczerze.
Ale nie uważasz, że w tym, co mówi Jacek Murański czy Mateusz Murański, jest jakieś ździebełko prawdy?
No to ty mi odpowiedz. No bo insynuujesz, że jest, no to więc możesz powiedzieć swoją opinię.
No mnie zastanawia właśnie e, całokształt tego, jak on się od, jak odnosi się Jacek do sytuacji Nitro, e, do sytuacji alimentów i właśnie chciałam zapytać, czy, czy jest jakieś ździebełko prawdy?
Jak wygląda to z twojej strony?
Dlaczego ty, ale ty mi teraz sugerujesz?
Nie sugeruję, tylko pytam się, czy jest tam ździebełko prawdy, bo nawet jak ktoś kłamie, to gdzieś w każdym kłamstwie, jak to się mówi potocznie, jest ździebełko prawdy.
No ale, no ale jak może być... No ale jak w tej sytuacji może być odrobinę prawdy?
Czyli nie ma, zupełnie wyssane wszystkie...
No ale no to nie no, wytłumacz, co masz na myśli? Jakby jak, jak w tej sytuacji coś może być z dziebełkiem prawdy?
No może być.
No, no, no to podaj mi przykład.
No jeżeli chodzi na przykład o, o Nitro, no to sytuacja, w której wypowiada się źle o Polakach, o, o Auschwitz,
A mówiłaś o ojcostwie w tym momencie. No ale no, no to zmieniasz, zmieniasz temat, mówiłaś o ojcostwie.
o ojcostwie też mówiłam i właśnie się zastanawiam, czy, czy może być jakieś ździebełko prawdy, czy można insynuować takie rzeczy wyssane z palca, czy po prostu, e, czy to jest zwykłe kłamstwo?
No, no to, no to w jakim sensie, no to w jakim sensie... Dobra, ja bym, może zakończmy ten temat, bo to nie ma sensu. I tyle.
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma, czyli nie ma w ogóle e, według ciebie tam ani grama prawdy, jest e, kłamstwo.
Znaczy nie ma sensu o tym dyskutować.
Nie chcesz po prostu.
Nie.
E, jak dużo ci to kosztowało w takim razie, skoro w ogóle zamykasz temat, się nie odnosisz do tego?
No nic mnie to nie kosztowało, kosztowało mnie to tylko tyle, żeby sobie za paliwo zapłacić, żeby do Warszawy przyjechać i tych pierdół posłuchać. Natomiast no jakby jest to temat taki kurwa głupi i żałosny, nie chce mi się przepychać słownie ze starszym panem w internecie i tyle.
Mhm.
Jak będę, jak będę miał sześćdziesiąt lat, to może będę wtedy rozmawiał z ludźmi po pięćdziesiątce. Na ten moment nie muszę, więc przepycham się z ludźmi w moim wieku.
Lubisz przepychanki słowne?
Lubię ogólnie się przepychać, no. Uważam, że w życiu trzeba się pchać łokciami, bo inaczej nie zagrzejesz sobie nigdzie miejsca.
To nie stawiasz sobie ograniczeń w ten sposób, że nie chcesz się z facetem po, powyżej pięćdziesiątki rozmawiać, prowadzić dialogu?
No, takiego dialogu prowadzić nie chcę. No, jeżeli to jest ograniczenie, to uważam, że niektóre ograniczenia są pozytywne. Tak samo jak jest ograniczenie wiekowe, z kim można uprawiać seks, a z kim nie można. Jak nie uprawiam seksu z siedmiolatkiem, to wcale się nie ograniczam.
Ale jeżeli chodzi o uprawianie seksu powyżej osiemnastu lat, nie ma ograniczeń.
No powyżej nie, ale są jakieś ograniczenia względem wieku. No, to pół żartem, pół serio chciałem zaznaczyć, że no, w niektórych kwestiach warto się ograniczyć jednak.
Chciałbyś zostawić po prostu ten temat za sobą, nie powracać do niego. A jeżeli chodzi o twoje przygotowania do walki, to jak one wyglądają? Na pewno ci ta cała sytuacja irytuje. Czy korzystasz z psychologa, z terapeuty, który ci wspiera, żeby nie, ktoś nie wytrącił cię z równowagi i żebyś komuś po prostu nie przypierdzielił przed walką?
Znaczy nie, ja jestem osobą, która potrafi się kontrolować i raczej nie uderzyłbym nikogo poza oktagonem, to mi się wydaje. Może w jakiejś skrajnej sytuacji, ale ciężko mi to sobie zobrazować. Z psychologa nie korzystam, większość osób twierdzi, że jest to niezbędne czy potrzebne. Ja patrząc po sobie uważam, że na ten moment przynajmniej nie, nie potrzebuję tego. Jeżeli w walce coś pójdzie nie tak, jakieś tam myśli się pojawiły, których nie będę potrafił kontrolować, to wtedy, wtedy może zmienię podejście i faktycznie spróbuję takiej drogi, ale na dzień dzisiejszy nie widzę podstaw ku temu.
Czyli radzisz sobie ze wszystkim sam, jesteś osobą spokojną, ale jak Mateusz Murański wstał podczas cage'a do ciebie, e, wystraszyłeś się? Już chciałeś go lać?
To wystraszyłem się, czy bić go chciałem?
No właśnie, to jest pytanie. Wystraszyłeś się, czy chciałeś go bić?
Znaczy nie no, jakby wystraszyłem. Zależy jak, jak to zinterpretujemy. Czy jeżeli zapytasz mnie, czy uważałem, że mnie...
Byłeś gotowy do...
No tak, jeżeli się zapytała, czy uważam, że mnie uderzy, to uważałem, że tak, że mnie uderzy, więc się przygotowałem, żeby ten cios nie dostać na twarz, tylko ewentualnie na gardę, żeby jakieś zejście zrobić. I tyle, nie?
Zaskoczyć cię swoim zachowaniem?
Chyba nie, w sensie... Nie, raczej nie.
Byłeś przygotowany na wszystko, na każdą możliwość.
No uważałem, że to się wszystko może odpierdolić.
Czyli byłeś przygotowany i na e, fizyczną e, rozróbę, i na słowną również.
Znaczy ja niczego nie zakładałem, ale podejrzewałem, że tu dosłownie wszystko może się wydarzyć, więc ciężko byłoby mnie zaskoczyć.
Mhm. To dobrze, to wróćmy do przygotowań twoich e, do walki. Powiedz mi, gdzie trenujesz?
A skąd jestem?
Z Wrocławia.
Okej. No to w Puncherze trenuję.
W Puncherze. E, I kto jest twoim trenerem?
Kacper Mielnik.
No i powiedz mi, e, jak twoje przygotowania? E, Na co nakładziesz największy nacisk?
Yy, na nic nie kładę nacisku, staram się po prostu uczyć bić, bo nie potrafię.
Nie potrafisz w ogóle. Ale jak, jak stanąłeś do Mateusza, to postawiłeś gardę.
No niewiele, no. No ale wiesz, no to można się bić i bić, wiesz o co chodzi, no to można robić coś chujowo albo dobrze. No na ten moment, po tak krótkim okresie trenowania wiem, że nie biję się za dobrze, więc próbuję się tego nauczyć.
Nigdy się nie biłeś wcześniej z kumplami? Na jakichś zadymach, rozróbach? Unikałeś?
Znaczy wiesz, no w dzieciństwie ogólnie my tam często mieliśmy jakieś przepychanki, ale no ale to wiesz, no to wiesz jak się dzieci biją, nie? Jeden drugiego popchnie, ten go kopnie i to takie tego typu rzeczy, nie? Ale nic poważnego.
E, Wracając do całości konferencji i tego, co się dzieje z Murańskimi, ale również Konopski, czy uważasz, że komentaria nie powinna mieć jakichś granic, jeżeli chodzi o wypowiadanie słów?
Ale... A czy inaczej, nie rozumiem, jeszcze raz.
Jeżeli chodzi o komentarię, osoby, które komentują inne osoby, zdarza się, że niechcący mogą zniszczyć im życie, to było właśnie w przypadku Leksia.
No.
Czy nie uważasz, że komentowanie może w jakiś sposób zaszkodzić komuś albo urazić kogoś, wręcz zdeptać jego godność? Z jednej lub z drugiej strony, bo Murańscy e, wszyscy mówią tak, e, wylał się ogromny hejt, że bardzo nieładnie się zachowali, ale osoby komentujące też jakby nie mają granic.
No nie, no nie mają, ale to dlatego trzeba polegać przede wszystkim na sprawdzonych informacjach i trzeba mieć potwierdzenia słów, które się wypowiada i wtedy czy jest to krzywdzące, czy nie, nie ma to znaczenia, bo osoba, która, o której się mówi, też kiedyś kogoś skrzywdziła i jest to tak zwana konsekwencja, jak to pewna osoba mówiła, no.
Konsekwencja. Rewanż.
Nie, więc, więc, no, więc to zależy, nie? Zależy od przypadku, zależy od tego, czy mamy do czynienia z jakimś pomówieniem, czy z faktem, który jest niepodważalny.
Mhm. A jeżeli chodzi o pomówienia, zdarzyło ci się kogoś bezpodstawnie pomówić?
Znaczy no zależy, no, gdzieś tam luźno rzuciłem do kogoś te pedale na przykład, a niekoniecznie musiał być homoseksualny, nie? To jest to pomówienie, zależy jak to interpretujemy, no ale na pewno yy, nie wiem, no ciężko mi powiedzieć.
Starasz się weryfikować wszystkie e, rzeczy, które wypowiadasz.
Znaczy jeżeli coś jest na tyle grube, że może komuś zniszczyć ocenę, to staram się to weryfikować, no.
Mhm.
Natomiast tak zdarza mi się lekkomyślnie coś rzucić, ale takich bardziej nie tak delikatnych sytuacjach, o.
A jeżeli chodzi o Nitro, wspierasz go w jakiś sposób w te, podczas tej sytuacji, która miała miejsce między Murańskimi a właśnie Nitro?
No mam go wspierać. Mam mówić, Sergiusz, ja wierzę, to twoje dziecko jest zajebiście. No jakby wiesz, no, no jak mam go wspierać, no?
Nie w ten sposób, bo jednak jeżeli dotyka mm, słowa ostre padają wobec rodziny, e, to każdy, każdy człowiek e, niestety źle to odbiera i większość tak naprawdę bardzo głęboko to przeżywa. Wspierasz go jako kumpel?
Znaczy no staramy się raczej, przynajmniej ja staram się nie użalać nad sobą, więc ja zawsze wychodzę z założenia, ja nie lubię, kiedy ktoś do mnie przychodzi i mnie głaszcze po głowie, sam tego nie robię, yy, bo mnie bardziej by to irytowało, ktoś podchodził, mówił, o Rafałku, nic się nie stało, będzie dobrze. O, jak za trzy czy cztery dni dostanę wpierdol, hipotetycznie, jak będą do mnie ludzie podchodzić i mówić, nic się nie stało, kurwa, i mnie przytulać, to będę miał ochotę ich odepchnąć, powiedzieć, żeby spierdalali. Ale nie dlatego, że nie dlatego, że nie doceniam tego, że komuś jest przykro, czy chce mnie wesprzeć, tylko po prostu uważam, że jest to niepotrzebne. No ja potrafię się raczej pogodzić w życiu z porażką i, i tyle.
Czy szykuje się jakiś wielki boom, rewanż słowny wobec Murańskich?
No nie no, ja nie zamierzam nic mówić, bo mi się nie chce.
Kontynuować? Zupełnie odcinasz się od tego tematu.
No nie no, nie będę się za ścianą przepychał, bo to sensu nie ma.
Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę. E, informacji dostałam tyle, co chciałam, prawie, bo chciałam pociągnąć temat e, Mateusza i Jacka Murańskich, ale widzę, że się odcinasz od tego, rozumiem i szanuję. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę, trzymam kciuki w przygotowaniach do walki, no i oczywiście walce.
Dzięki, dzięki.